15 maja 2025 roku, czwartek. Dzień powszedni. Kolor szat, biały. Czwarty tydzień wielkanocny. Pierwsze czytanie. Potomstwa Dawida wywiódł Bóg Zbawiciela Jezusa. Psalm. Na wieki będę sławił łaski Pana. Ewangelia. Kto przyjmuje tego, którego ja poślę, mnie przyjmuje. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich. Odpłynąwszy z Pafos, Paweł i jego towarzysze przybyli do Perge w Pamfilii, a Jan wrócił do Jerozolimy, odłączając się od nich. Oni zaś przeszli przez Pergę, dotarli do Antiochii Pizydyjskiej, weszli w dzień szabatu do synagogi i usiedli. Po odczytaniu prawa i proroków przełożeni synagogi posłali do nich ze słowami: Przemówcie, bracia, jeżeli macie jakieś słowo zachęty dla ludu. Wstał więc Paweł i skinąwszy ręką, przemówił. Słuchajcie, Izraelici, i wy, którzy boicie się Boga. Bóg tego ludu izraelskiego wybrał ojców naszych i wywyższył lud na obczyźnie w ziemi egipskiej i wyprowadził go z niej mocnym ramieniem. Niemal 40 lat znosił cierpliwie ich obyczaje na pustyni. I wytępiwszy 7 szczepów w ziemi Kanaan, oddał im ziemię ich w dziedzictwo, po około 450 latach. A potem dał im sędziów aż do proroka Samuela. Później poprosili o króla i dał im Bóg na lat 40 Saula, syna Kisza, z pokolenia Beniamina. Gdy zaś jego odrzucił, powołał Dawida na ich króla, o którym też dał świadectwo w słowach: Znalazłem Dawida, syna Jessego, człowieka po mojej myśli, który we wszystkim wypełni moją wolę. Z jego to potomstwa, stosownie do obietnicy, wywiódł Bóg Izraelowi Zbawiciela Jezusa. Przed jego przyjściem Jan głosił chrzest nawrócenia całemu ludowi izraelskiemu. A pod koniec swojej działalności Jan mówił: Ja nie jestem tym, za kogo mnie uważacie. Po mnie przyjdzie ten, któremu nie jestem godny rozwiązać sandałów na nogach. Oto Słowo Boże. Psalm. Na wieki będę sławił łaski Pana. O łaskach Pana będę śpiewał na wieki. Twą wierność będę głosił moimi ustami. Przez wszystkie pokolenia. Albowiem powiedziałeś: na wieki ugruntowana jest łaska. Utrwaliłeś swą wierność w niebiosach. Na wieki będę sławił łaski Pana. Znalazłem Dawida, mojego sługę. Namaściłem go moim świętym olejem, by ręka moja zawsze przy nim była i umacniało go moje ramię. Na wieki będę sławił łaski Pana. Z nim moja wierność i łaska. W moim imieniu jego moc wywyższona. On będzie wołał do mnie. Ty jesteś moim Ojcem, moim Bogiem, opoką mojego zbawienia. Na wieki będę sławił łaski Pana.
Aklamacja. Alleluja, alleluja, alleluja. Jezu Chryste, Ty jesteś świadkiem wiernym, pierworodnym wśród umarłych. Umiłowałeś nas i przez krew swoją uwolniłeś nas od grzechów. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Kiedy Jezus umył uczniom nogi, powiedział im: Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, sługa nie jest większy od swego pana ani wysłannik od tego, który go posłał. Wiedząc to, będziecie błogosławieni, gdy według tego czynić będziecie. Nie mówię o was wszystkich. Ja wiem, których wybrałem, lecz trzeba, aby się wypełniło pismo, kto ze mną spożywa chleb, ten podniósł na mnie swoją piętę. Już teraz, zanim się to stanie, mówię wam, abyście, gdy się stanie, uwierzyli, że ja jestem. Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, kto przyjmuje tego, którego ja poślę, mnie przyjmuje. A kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie. Kochani, dzisiejsza liturgia słowa zaprasza nas do refleksji nad historią zbawienia i tajemnicą chrześcijańskiej służby. Słowo Boże ukazuje, jak wierny jest Pan, prowadząc swój lud, wychowując go i realizując obietnicę Zbawiciela z rodu Dawida. Paweł przypomina dzieje Izraela, od wybrania ojców, przez wyjście z Egiptu, po króla Dawida i nadejście Jezusa. W tej historii nie chodzi tylko o przeszłość, ale o nas. Każdy z nas ma swoje miejsce w Bożym planie. Choć jesteśmy słabi i grzeszni, Bóg nas nie opuszcza, ale oczekuje odpowiedzi. Saul został odrzucony przez nieposłuszeństwo, Dawid zaś został wywyższony dzięki pokorze. W Ewangelii Jezus ukazuje, że wielkość nie polega na dominacji, ale na służbie. Umysł i serce porusza gest obmycia nóg uczniom. To znak Bożej bliskości i uniżenia. Chrystus uczy, że służba nie odbiera godności, ale ją objawia. Wiara nie kończy się na słowach, musi mieć ręce gotowe do pomocy i serce zdolne do oddania. Najwięksi święci byli pokornymi sługami: Maryja, święty Józef, Jan Chrzciciel. Ich przykład pokazuje, że prawdziwa wielkość rodzi się z oddania Bogu i innym. Także dziś wierzący może żyć świętością przez codzienną służbę, w rodzinie, pracy, wspólnocie. Zakończmy trzema pytaniami. Czy dostrzegam Boga w moim życiu? Czy moje serce jest pokorne? Czy umiem służyć z miłością, widząc w drugim Chrystusa? Niech Duch Święty rozpali w nas ogień miłości i da moc do życia według Ewangelii. A Jezus, Pan i Sługa, niech prowadzi nas ku świętości. Amen.